Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nadszedł długo oczekiwany dzień. Rozpoczynamy dzisiaj trzydzieste szóste Targi Rolne, Barzkowickie Targi Rolne AGRO POMERANIA. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dla mnie są to bardzo ważne targi. Po pierwsze, pierwszy raz w roli gospodarza. Do tej pory uczestniczyłem jako współorganizator tych targów. W tym roku jako gospodarz, dlatego są dla mnie bardzo takie emocjonalne i bardzo ważne. Bardzo serdecznie witam wszystkich gości, którzy dzisiaj przybyli na, tą, na te nasze targi. Chciałbym bardzo serdecznie powitać pana Adama Rudawskiego, wojewodę zachodniopomorskiego. Witam serdecznie. Witam pana Dawida Krystka, wicewojewodę zachodniopomorskiego. Chciałbym również przywitać pana Marcina Łapecińskiego, członka zarządu województwa zachodniopomorskiego. Witam również panią Alicję Kasprzyk, dyrektor Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu Starostwa Powiatowego w Stargardzie. Witam panią Patrycję Gross, wójta gminy Stargard. Serdecznie. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać pana Stanisława Kuczyńskiego, dyrektora Zachodniopomorskiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Szczecinie. Witamy serdecznie. Wiem, że pan dyrektor jest wraz ze swoimi zastępcami i kierownikami biur powiatowych, którzy też dzisiaj przybyli, na, żeby zobaczyć nasze targi. Witam ich też również serdecznie. Witam panią dyrektor Justynę Jakubowicz-Dziduch, dyrektor Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa w Szczecinie. Witam serdecznie. Chciałbym również przywitać byłych dyrektorów i pracowników Zachodniopomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, a także wszystkich samorządowców z terenu naszego województwa. Witam także wszystkich wystawców, którzy corocznie biorą udział w naszych targach, wzbogacając naszą ofertę. Szczególnie także pragnę przywitać wszystkich rolników i ludzi związanych rolnictwem, dla których te targi są organizowane. Nasze... Tak, dokładnie.
Piękne brawa dla rolników.
Nasze trzydzieste szóste Targi Rolne AGRO POMERANIA to dzieło wielu osób i, prac i pracowników Zachodniopomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Barzkowicach. Dlatego z tego miejsca wszystkim Wam serdecznie dziękuję za pracę i zaangażowanie w przygotowaniu tego wydarzenia, abyśmy po raz kolejny mogli rozpocząć nasze piękne targi. Dziękuję Wam serdecznie za przygotowanie tych targów. Pragnę również przywitać pozostałych gości, których nie wymieniłem, i wszystkich zwiedzających, którzy przez te trzy dni odwiedzą nasze targi. Dziękuję bardzo.
A teraz jeszcze słowo od osób, które są na scenie, które chciałyby też pewnie Państwu zadedykować kilka słów na te trzy targowe dni, piękne targowe dni wielu spotkań. Panie dyrektorze?
Pan wojewoda oczywiście, ale zaraz, zaraz.
Wojewoda jest pierwszy, nie wypada przed wojewodą mówić. Panie wojewodo, zapraszamy pana.
No właśnie.
Dzień dobry Barzkowice, dzień dobry Zachodniopomorskie. Będzie nas tutaj, dzisiaj dopiero zaczynamy, będzie nas tutaj sto tysięcy. Dzisiaj liczba trzydzieści sześć to jest liczba, która jest taka tożsama z dwoma faktami. Po pierwsze trzydzieste szóste targi, po drugie na trzydziestu sześciu hektarach pięćset, ponad pięciuset wystawców, którzy są z branży rolnej z Polski i oczywiście zachodniopomorskiego. To jest bardzo ważna impreza. Ja nie jestem tutaj pierwszy raz, byłem tu już wielokrotnie i cieszę się, że dzisiaj mogę powiedzieć kilka słów. Bo istotne jest to, że ta branża jest w naszym województwie bardzo ważna, istotna i z tego miejsca, jako przedstawiciel rządu oraz w imieniu mieszkańcom, chciałem wszystkim osobom, które pracują w rolnictwie, serdecznie podziękować za to, że codziennie rano możemy mieć na swoim stole chleb. Za to bardzo, bardzo wielkie dziękuję. Witam też młodych sportowców, którzy po lewej stronie już się przygotowują. Cześć! Zaraz będziecie startować. To jest fajne wydarzenie, osiemset metrów. Nie każdy z nas miałby odwagę w taką pogodę. Bardzo wszystkim y, życzę udanych targów i dobrej zabawy.
Dziękuję panie wojewodo. W imieniu Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego członek zarządu pan Marcin Łapaciński.
Szanowni Państwo, Panie Wojewodo, Panie Dyrektorze, Szanowni Goście, Szanowni Samorządowcy, Szanowni Wystawcy, Szanowni Rolnicy, Szanowni Państwo, witam wszystkich w imieniu Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego na trzydziestych szóstych Targach Rolnych. trzydzieści sześć lat to już no, przepiękna historia, yy, dla niektórych z nas całe życie. Barzkowice są jakby nieodłączną częścią wydarzeń, które dzieją się na Pomorzu Zachodnim. Z tego miejsca oczywiście życzymy wszystkim udanych, udanego zwiedzania, udanego świętowania yy, i udanych dożynek. Dożynki oczywiście czas rolników i z tego miejsca, Szanowni Państwo, że pozwólcie, że zacytuję naszego wielkiego Polaka Jana Pawła drugiego, który o rolnikach powiedział bardzo pięknie. Błogosławię spracowanym rękom polskiego rolnika, tym, które z trudnej, czarnej ziemi wydobywają chleb na polskich stołach, tym, które są w razie niebezpieczeństwa są w stanie bronić i strzec polskiej ziemi. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za możliwość spotkania z Państwem i życzymy udanych i przyjemnych i przyjemnego świętowania. Dziękuję bardzo.
To były słowa w imieniu Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego Marcin Łapaciński, członek Zarządu Województwa. Pan Stanisław Kuczyński, dyrektor Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Szczecinie.
Panie wojewodo, panie marszałku, panie dyrektorze, szanowni państwo. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Szczecinie działa na terenie całego województwa zachodniopomorskiego. Mamy dzisiaj tutaj swoje stoisko i my dzisiaj jesteśmy tutaj dla was. Są pracownicy Agencji Restrukturyzacji, dzisiaj są kierownicy, prawie wszyscy dyrektorzy, poza jednym, który jest w Warszawie i się szkoli, żeby Biuro Wsparcia Inwestycyjnego wypłacało szybciej płatności dla rolników w ramach aplikowanych środki na traktory, opryskiwacze, na rolnictwo precyzyjne. Jesteśmy tutaj, żeby też posłuchać was, co mamy, macie do powiedzenia. Życzę dobrej wystawy, dobrych rozmów i też zapraszamy na nasze stoisko i panu dyrektorowi tutaj Dawidowi składam serdecznie podziękowanie za to, że mogliśmy być zaproszeni i z państwem tu uczestniczyć. Dobrego, dobrego świętowania, dobrego święta plonów, dobrej wystawy i dobrych zakupów. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Swoje stoisko także na terenie targowym Ośrodek Wsparcia Rolnictwa Oddział Terenowy w Szczecinie. Jest z nami pani dyrektor Justyna Jakubowicz-Dziduch. Pani dyrektor, pani zaprosi na stoisko.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Szanowni Państwo, Panie Wojewodo, Panie Marszałku, Panowie Dyrektorzy, Panie i Panowie. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia stoiska w jednym z sektorów naprzeciwko maszyn rolniczych, odwiedzenia, sektor, odwiedzenia stoiska Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa Oddział Terenowy w Szczecinie. Mam ogromną przyjemność i tu się chciałabym z Państwem tym podzielić, że jest to trzeci największy oddział w kraju, a biorąc pod uwagę zasób ziemi, który reprezentujemy razem z oddziałem terenowym Koszalin, jesteśmy o największym, że tak powiem, zasobem dla, w całym kraju. Mamy, realizujemy bardzo dużo zadań związanych z rozdysponowaniem nieruchomości, stąd też na naszym stoisku można się zapoznać z najbliż, najbliższymi przetargami ofertowymi i sprzedażą nieruchomości, ale również poznać się z naszymi działaniami, chociażby jak Polska smakuje. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj, jutro i pojutrze życzę Państwu bardzo dobrego dnia. Dziękuję.
Dziękuję pani dyrektor. Jesteśmy na terenie pięknej gminy Stargard, więc słowo reklamujące ten samorząd, osiągnięcia i sukcesy.
Dzień dobry Państwu. Tak jak Pan zapowiedział, ja jako gospodarz tego miejsca, wójt gminy Pięknej Stargard, wszystkich serdecznie tutaj witam na wszystkie trzy dni. Zapraszam również do naszego stoiska gminy Stargard. Panie wojewodo, panie marszałku, pani dyrektor, dziękuję za to, że po raz kolejny powierzyliście to zadanie do organizacji ośrodkowi, który mieści się w Barzkowicach. Jest to piękna tradycja, mam nadzieję, że przez wiele lat jeszcze będzie kontynuowana. Ja życzę wszystkim udanych targów, wszystkim wystawcom jak najwięcej pozyskanych klientów, wszystkim, którzy tutaj dzisiaj się prezentują, jak najlepszej i najefektywniej pracy. Pomimo tej pogody, która trochę nam przeszkadza, ale myślę, że po tych upalnych dniach to ochłodzenie jest nawet wskazane. Także wszystkim wszystkiego dobrego na wszystkie trzy dni. Dziękuję.
I to było słowo od pani wójt Patrycji Gross, wójt gminy Stargard. I jeszcze Starostwo Powiatowe, które dziś z nami reprezentuje pani Alicja Kacprzyk, dyrektor Wydziału Oświaty, Kultury, Sportu Starostwa Powiatowego w Stargardzie.
Szanowni Państwo, w imieniu starosty stargardzkiego pani Iwony Wiśniewskiej z radością witam wszystkich na tegorocznych targach, które od lat bez wątpienia stanowią wyjątkowe miejsce dla wszystkich, którzy są związani z rolnictwem, ale też nie tylko. I dlatego wszystkim wystawcom życzę owocnych rozmów, a zwiedzającym miłej atmosfery, która nigdy tego miejsca nie opuszcza, i dobrej zabawy. Dziękuję.
Dziękujemy pięknie, to w imieniu Starostwa Powiatowego w Stargardzie. Panie dyrektorze, no czas wypowiedzieć to sakramentalne otwieramy.
W związku z powyższym, że wszyscy się już wypowiedzieli, otwieram trzydzieste szóste Targi Rolne w Barzkowicach i zapraszam do zwiedzania naszych stoisk.
Pięknie dziękujemy, panie dyrektorze. I te słowa, te sakramentalne otwarcie wypowiedział dyrektor Zachodniopomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, pan Dawid Adamski. Pięknie dziękujemy szanownym gościom. Oczywiście.